Ja nie mogę wyjść z podziwu, ja jestem zachwycona po prostu. Jedną mamy drogę przed sobą, jeden cel i jedno serce. Hej kochani, witam w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Muszę wam coś powiedzieć. To jest coś absolutnie niesamowitego. Ja jestem zachwycona. E, ciągle analizuję te dialogi, te piękne sentencje, te postawy, e, cały czas analizuję. Dewajtis. Poznałam ten serial w sumie no niedawno, ile to teraz chyba będzie piąty czy szósty odcinek, chyba już szósty, będzie leciał w T V P. I jak tylko poznałam pierwszy odcinek i zachwyciłam się muzyka, postacie, już, mi, już mnie to zaczęło wciągać, niesamowite. Zazwyczaj pierwszy odcinek to taki jest jeszcze, wiecie, to musi się rozkręcić i w ogóle, i kolejne są takie niezwykłe, e, wciągające. A tutaj od samego początku tak było. Ja czekałam na ten serial jakiś czas, bo widziałam zwiastun, tak myślałam, o, to może być super, ale nie wiem, zobaczymy. Pierwszy odcinek i naprawdę, i, i, i mnie już mają. Rola w takim serialu, w takim Dewajtisie, nawet epizod, spełnienie marzeń, jakby to się kiedyś udało w czymś takim tego typu zagrać. W ogóle świetnie by było, jakby powstał kolejny sezon tego Dewajtisa. Kurczę, no. Nie wiem, po dwóch, trzech odcinkach stwierdziłam, że koniecznie muszę nabyć e, książkę, właśnie powieść Marii Rodziewiczówny, e, Dewajtis. Też mam tutaj już takie nowe wydanie właśnie z e, fotosami z serialu. Tutaj mamy też wywiad z odtwórcami głównych ról, e, z Karolem Dziubą i z Michaliną Olszańską. Powiem Wam, że zarówno serial, jak i powieść troszeczkę się różnią. Niektóre szczegóły to faktycznie troszkę się różni, ale to jest coś wspaniałego. Ja nie wiedziałam, że ja teraz po Czasie Honoru, po Stuleciu Winnych, po różnych takich właśnie produkcjach, po Mieście czterdzieści cztery, że ja znowu zobaczę coś tak wspaniałego, tak dobrego i wartościowego. Wspomniałam o Mieście czterdzieści cztery, a dla mnie to jest jeszcze lepsze. Ten honor, duma, ojczyzna, ziemia, jak bardzo to się liczy, to niejako stanowi tam twoją tożsamość, poświęcenie, pracowitość, wytrwałość, też umiejętność pogodzenia się z losem. I jeszcze to, słuchajcie, waga danego słowa. Tego nie ma już, nie wiem, ja może mam takie doświadczenia, ale teraz jakoś tak, no na pewno nie wszyscy oczywiście, ale wiele osób jednak nie przykłada do tego takiej wagi. Coś się mówi, to gdzieś ulatuje, potem się zapomina, nie ma jakby konsekwencji, odpowiedzialności, nie ma tego, nie? Rzuca się bardzo często słowa na wiatr, a ta powieść i ten właśnie serial na tej podstawie, na podstawie tej powieści pokazuje wagę danego słowa. Jak już się coś powiedziało, to to znaczy bardzo wiele. Ostatnio też miałam takie doświadczenie, że dużo się mówiło, a potem nagle jakby, jakby w ogóle, jakby, jakby tego nigdy nie było, nie? To jest takie, takie no smutne i myślę, że też pewien znak naszych czasów.
I ta powieść mi tak to znowu pokazała, że tego brakuje nam wszystkim, naprawdę. Dzięki temu serialowi i powieści poznałam nowego, mojego ulubionego bohatera, Marek Czertwan. Ja nie mogę wyjść z podziwu, ja jestem zachwycona po prostu. Genialnie odegrana rola właśnie Marka Czertwana przez Karola Dziubę. Ja znałam go, nie wiem, z O mnie się nie martw, z takich bardziej komediowych, zdecydowanie komediowych ról. A tutaj pokazał się w zupełnie innej odsłonie. Wyszło mu to perfekcyjnie, tam niczego bym nie zmieniła, to jest tak świetnie odegrana rola, że naprawdę, no tylko pogratulować, to jest ogromny sukces i naprawdę y, muszę to tutaj zaznaczyć. Widać tę wrażliwość, to wyczucie też. Jakiś czas temu myślałam sobie, no że teraz tak już dużo książek starych, no to ja przeczytałam, y, te takie współczesne jakoś tak do mnie niezbyt przemawiają, y, Przeminęło z wiatrem, to wszystko, tam trendowata, tak dalej, noce i dnie, jakby to wszystko mam już za sobą i większość przynajmniej z tych rzeczy mam za sobą. I jakby tak myślałam, kurczę, nie ma dla mnie czegoś takiego właśnie starego, e, z wartościami, takie tam piękne postawy, różne, nie zawsze takie, wiecie, pozytywne, różne postawy tam mamy, ale zmuszające do myślenia, e, do zastanowienia się nad życiem, nad swoim własnym e, losem, życiem, e, postawą i w ogóle wyborami, decyzjami. I trafiłam na ten Dewajtis właśnie, no i coś absolutnie niesamowitego. Ja, ja musiałam to, to nagrać, ten odcinek. E, polecam naprawdę każdemu, żeby zabrać się za tę książkę i za serial. To jest tak dobrze, to jest genialne, to jest świetnie napisane, świetnie napisane, a serial jest genialnie zrobiony. I to, no po prostu ja puszczam sobie, jak mam chwilę wolną, dany fragment z jakiegoś odcinka jeszcze raz, żeby to jeszcze raz przeżyć. Te dialogi, te sentencje, te postawy. Fajnie by było w ogóle przenieść się w takie czasy, chociaż na trochę pożyć na takiej wsi, zobaczyć jak to było, jacy byli ludzie w ogóle. I też język jest ciekawy, sam język ich jest ciekawy, zwroty, wyrażenia. Wszystko mnie tak bardzo tam zainspirowało. Ta odpowiedzialność, umiejętność pogodzenia się ze swoim losem, wiara, Bóg, to wszystko tam jest. Myślę, że każdy z nas z tej powieści i z tego serialu może dla, dla siebie naprawdę dużo wyciągnąć. Pozdrawiam Was wszystkich, koniecznie dajcie znać, czy Wy sobie też kupicie tę książkę, czy jak Wam się ogólnie podoba. Ja po pierwszych stronach już byłam wciągnięta na maksa. Tak jak po pierwszym odcinku serialu byłam wciągnięta na maksa, tak tutaj po pierwszych paru kartkach, stronach. Naprawdę. Związany przysięgą daną umierającemu ojcu, Marek Czertwan musi zająć się żmudzkim majątkiem po świcie, pozostawionym przez zaginionego przyjaciela ojca, powstańca Kazimierza Orwida. Niechciana spuścizna rujnuje życiowe plany młodego szlachcica.
Lecz wiadomość o odnalezieniu w Ameryce córki Kazimierza, prawowitej spadkobierczyni Ireny Orwid, ożywia utracone nadzieje na pójście własną drogą. Los jednak tak łatwo nie odpuszcza. Wyzyskiwany przez rodzinę i chciwych sąsiadów Marek wszelkimi siłami broni ziemi i dorobku. W tej nierównej walce zyskuje wsparcie i uczucie Ireny. Ukojenie niosą mu prastary dąb Dewajtis, symbol trwałości i międzypokoleniowych więzi oraz malownicza, niemal baśniowa, kresowa e, przyroda. Jest to w ogóle e, najpopularniejsza powieść właśnie tej autorki, Marii Rodziewiczówny. Nie wiem, że ja wcześniej na nią nie trafiłam. Dajcie znać właśnie, czy wy znacie tę opowieść, historię, czy dopiero ją poznacie. Koniecznie właśnie dajcie znać, zostawcie subika, lajka i ten komentarz i wpadajcie na Instagram mój, Agata Kopaczewska. Pozdrawiam Was wszystkich i życzę pięknego, pięknego dnia z Bogiem.